No pewnie będzie dylemat, czy LH19, LH25, LH35. Różnice są między nimi około 1000 zł. No, dużo i mało, tak? Czy może LH25 będzie tym złotym środkiem? Właśnie przyniosłeś go tutaj do nas pokazać. Za chwilkę sobie do niego przejdziemy, pobawimy się nim. Ale czy to właśnie jest ten model, który ty wybrałeś jako no, ten bestseller wśród tej serii? Tak to będzie?
Z mojego punktu widzenia i z tego, przynajmniej z jakimi użytkownikami się spotykam, no to LH25 można powiedzieć, że w mojej opinii jest takim bestsellerem. To jest taki, można powiedzieć, uniwersalny środek pomiędzy serią premium, tak, z wyższej półki, a monokularem, który wciąż utrzymuje idealną relację ceny do jakości. Ten model jest wystarczający do polowań praktycznie w każdej scenerii, tak? Od polowań typowo leśnych po polowania w warunkach polnych, na otwartych przestrzeniach. Umożliwia szybką detekcję, błyskawiczny start, bardzo prosta obsługa i w zasadzie większość użytkowników, przynajmniej którzy zachwalają modele Lynx, mówi, że jest bardzo prosty w obsłudze, nie wymaga czytania instrukcji. Po prostu każdy, kto weźmie go do ręki, potrafi się nauczyć jego obsługi w ciągu kilku sekund.